Siemanko, siemanko, z tej strony Shejk. Witam Cię w naszej razie, gdzie właśnie skończyłem sobie naszego Cor Kaloma, który już niedługo, mam nadzieję, że obudzi śniącego, ale już u Was. Tak jak mówiłem, to będzie nagroda za 200 subków. Pyknie, wrzucam to dla Was. Taki myślę, że dwudniowy konkursik i będzie spoczko. Otworzyłem też grupę tak dla nas, dla oazowiczów i nie tylko, dla wszystkich, którzy chcą dołączyć. Tam byśmy sobie właśnie porozmawiali i zobaczyli, co zrobimy dalej. Z poszukiwaczem jest problem, <laughs> nikt go na razie nie chce, nikt nie napisał. Napisał już pierwszy zwycięzca, ale no niestety za późno, to byłoby nie fair dla was wszystkich, żebym go dał. No, zrobimy chyba jeszcze jeden konkursik szybszy, taki tygodniowy, ale fajnie jakbyście wy wypowiedzieli się na ten temat, co wy sądzicie o tym, jakby to rozegrać. Zrobiłem coś z drewna, coś takiego. Zobaczcie, zaraz zobaczycie to w całości i okazałości, jak to sobie tutaj mówię. Tak, zrobiłem coś taki gadżecik dla fanów, może byłabyś zainteresowana takim oto bransoletką na rękę w kształcie tutaj śniącego, więc zobaczymy, jak coś to napisz na grupie, na tym fanpage'u, prywatnie. No i odnośnie zaraz tu powiem tych konkursów, jak to jeszcze widzę. No i też oczywiście dla Oazowiczów kod rabatowy Oaza, to jest ten kod, będzie taniej. Też zamieszczę gdzieś tutaj linka, może Olxa, gdzie to wystawiłem. Zobaczymy, co z tego będzie. Też postanowiłem, że po nowym roku będę robił tutaj figurki po prostu dla Was, dla tych, co chcą oczywiście, na zamówienie też, więc w międzyczasie będę też pewnie pokazywał, o ile się zgodzicie, co tutaj wykonałem, co wykonałem dla Was, dla tutaj kupującego. No dobra, na razie tyle jeszcze o konkursie właśnie tutaj powiem, tylko już mi wyleciało z głowy. Co to ja chciałem?
Wypadło mi z głowy, nie wiem. Chciałem coś powiedzieć ważnego i Lipton. No dobra, oglądajcie tutaj naszego Cor Kaloma, komentujcie, zostawcie subka. Im więcej subków, tym będzie większa nasza oaza, oczywiście, logiczne. No, co by tutaj dużo mówić. Dzięki, że jesteście, trzymajcie się. Na razie.